I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.
Dzieńdoberek moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Jak widzicie, Kundzia już zdrowa, oczy w pełni sprawne i zdrowe, choć trochę jeszcze zasinienia pod oczami mam. Ogarnęłam się z rana, wykąpałam, umyłam głowę, umalowałam i czekamy na dzieciaków, bo przyjeżdża dzisiaj moja Patrycja. Patrycja z naszą wnuczką. Tak, tak, mamy nowego członka rodziny. Kundzia i Majsterek są dziadkami. A więc zobaczycie nowego członka rodziny, zaraz dzieciaki przyjadą. Przepraszam za ten harmider, ale właśnie chodzi o odkurzacz, bo ostatnie szlify przed przyjazdem dzieciaków. Więc zapraszam Was serdecznie do oglądania, a ten odcinek będzie się składał z całego tygodnia, bo ten tydzień będzie naprawdę taki pracowity i ciekawy, zakończony czymś fajnym. Nie mogę Wam powiedzieć czym, ale oglądajcie, to zobaczycie. Zobaczcie, jaką fajowską pufę z takiego sznurka kupiłam. Nie pamiętam już tego sklepu, ale gdzieś tu jest metka. O, pokażę Wam. Pufa kosztowała mnie 200 zł i uważam, że jest bardzo fajnym akcentem boho w domu, a nie jest też taka byle jaka, że jakaś mała, bo te wcześniejsze moje pufy to były takie malutkie, te słomiane, a ta jest jednak taka porządna. Można sobie porządnie dupskiem usiąść i posiedzieć, a oprócz tego jest bardzo fajna wyglądowo i bardzo porządnie zrobiona. Ona jest ze sznurków i wypełniona chyba styropianem, kulkami styropianowymi, a więc naprawdę bardzo fajna. Nie jest taka, że ugina nam się, tylko naprawdę mocno tego człowieka, który na niej siada, trzyma.
Chyba
No i dupa blada, przyjechaliśmy na działkę. To, co pokazywałam miesiąc temu, to jest to samo, tylko baseny się porobiły.
No, woda stoi.
Niestety. Woda stoi i nie mamy jak ruszyć dalej z pracami.
Nie ma jak robić. Choinkę jak krzywo posadziłem, pa. Majster, bo bandaziowo. Elegancko. Nie wchodź w glinę.
No właśnie, cała będę miała buciki,
Jak fajnie wiosennie, nie?
a Kundzia dzisiaj ma taki beżowy outfit.
Ej, jak wiosennie dzisiaj, nie?
Wiosennie.
Kurde, tu jak woda stoi, ja pierdzielę.
Masa. W Nikoli pokoju, o. <laughs>
A ja mam tu pompę i wypompowywałem. A już tak ładnie osuszyłem teren i znowu zaczęło lać.
No, lało, lało, padało.
No nie fajnie. Nie fajnie, ale powiem wam, że ogólnie to tu mamy bardzo suchy teren, a wody jest w huk. To nie wyobrażam sobie, jak ktoś ma niski teren.
No. Ale zobacz, że tam jest nisko i tam wody prawie nie ma. To dlatego, że jest woda zamknięta tu w fundamentach, chyba, wiesz?
No. Może. No ale tu na zewnątrz też jest. Choinka krzywa, krzywy kośtur <laughs> posadzony. No nie wygląda to zbyt ciekawie.
Miśka, ładnie będzie, jak się ją na święta.
Ale jaka ona jest przy tej drugiej choince? <laughs> Nie? Tak nie widziałam tej. Tak nie widziałam tej choinki. A zobaczcie, jaka ta, co kupiliśmy ją w zeszłym roku i posadziliśmy. A jaka jest ta? No. Mój mąż.
Przechyla się na tamtą stronę.
Mój mąż prostuje choinkę.
Przechyla się na tamtą.
Kundzia przyjechała w takich beżach na działeczkę. Już wyciągnęłam sobie beżową torebeczkę, beżowe futerko.
Słyszysz?
O Jezu, znowu za mgłą widzę. Czyżby oczy mi się znowu psuły?
Nie, mgliście jest.
A, <laughs> bo ostatnio jak mnie tak brał ten wirus, to właśnie za mgłą widziałam, a to już mi się ropa zbierała.
Słyszysz?
Co mam słyszeć?
No właśnie nic nie słychać.
Słyszę na krety te piszczą cały czas. Słyszysz to? Co chwila.
No ja wiem, ale jaka tu jest fajna cisza.
No jest.
Gdzieś tam w oddali słychać, to niesie tymi polami.
No jest. No jest. Będziemy siedzieć tu jak pustelniki.
Co ty gadasz? Zobacz, pełno sąsiadów się buduje.
Jedziemy. Jedziemy do domu. Zrobione zakupy na niedzielę, na obiadek. Zobaczcie, przyjechało dziecko Patrycji.
Chodź tu, chodź tu. Chodź.
Patrycja musiała ją wziąć na smycz, bo cały czas gania Lucy.
Połóż ją na ziemi, Nikola. Połóż ją na ziemi.
Tu?
No tak.
A Lucy się boi, to jest najśmieszniejsze.
Cały czas.
Ale bo ona...
No tak, połóż.
O.
O, widzisz, teraz Lucy może nie będzie uciekała.
I tak Boi się.
<laughs>
Tylko że też nie chcę tutaj.
Co za źrebak!
Paniera! Tu jest, tu jest.
Lucy, uspokój się!
Jezu, paniera nie może tak biegać.
O Jezus Maryja.
Nie, tam nie idziesz.
O Jezus Maryja. <laughs> Cały czas za Lucy.
Tylko ja też nie chcę jej za bardzo ciągnąć, bo ja nie wiem, jak biegać.
No wiem.
Nic sobie się nie stanie.
Ale szczeniak w ogóle nie powinien
O, Lucy
Lucy.
strzelek nosić podobno takich.
nie wolno, Lucy nie wolno.
Bo kręgosłup jej się kształtuje i w ogóle i ona tych szelek nie powinna nosić.
Lucy nie wolno skakać przez to.
Pokaż się.
Ale ona nas...
A, ty, czy ktoś kiedyś patrzył na takie rzeczy?
Wiem, no ale boję się.
Psy normalnie w stodołach mieszkały i żyły.
Jakie to cudo. Jakie to cudo.
No
Panierka. Panierka.
ale w miejscu się znalazła.
Tyle lat jej.
Zobaczcie. Weź ją trzymaj, żeby nie szła do mnie.
Dlatego miejsce się znalazła.
Zobaczcie, słodziak pierwszy raz na dworku. Na smyczy jak ogier. Chce się uwolnić.
Lucy, tam idziesz? Lucy przyszła tu babci zrobić kupę i poszła na swoją to.
A tu o, patitowe autko. Ładne jest, ładne.
Podoba ci się?
No ładne. Jakoś tak na żywo to ładnie. Ładniusie. Mąż tu już będzie zaraz grzebał.
Pokaż.
Ładnie.
Ja do nich będę wsiadać, kiedy będę z nimi jechać.
A gdzie fotelik dla psa? Ale bagażniczek maleńki, nie?
Panierka! Ona idzie za Lucy.
Lucy cały czas ucieka przed małym psiakiem. Cały czas. <laughs> Lucy! Lucy!
O, biegnie, biegnie, już biegnie, biegnie, biegnie. Panierka, ale nie wyrywaj się, bo naprawdę ci jak krzywdę się zrobię tymi środkami.
Źrebak już patrzy.
Wiesz, jak fajnie się...
No.
Fajnie tutaj jest taki, wiesz,
Tak? No to wymień. Zamiast BMW jeździ tym. Kupimy ci taki.
Lucy, gdzie idziesz?
A jak się go odpala?
Uważaj, żebyś nie ruszył do przodu, nas nie rozjechał tu.
O Jezu, kluczykiem?
A, bo to jest kluczykiem. Jak...
Nie jedź nigdzie, bo ty psy łazisz.
<laughs> Fajnie wygląda w taki... O Jezu, jaki wielki pies tam jest.
Ej, żeby nie podleciał.
Lucy gdzie jest?
Lucy, weź za tobą jest, no mamo!
Tutaj jest. Chodź tu.
Kamerę odłóż i weź Lucy, a nie.
Chodź tu. No i jak? Wymieniasz na taki samochód?
Głośniej, nie?
Czemu mi się raz nie robię?
No, to jest szczeniaczek czy piesek? Szczeniaczek?
Myśli, myśli.
Mogło teraz nie w ogóle nie boję się.
Słucham.
O, ono ma łapy!
Silnika.
No, powiem szczerze, że fajne, ale nie mogłam nogi tu przełożyć, o. Ciasno, tak ciasno, ale bardzo ładny, jaśniutko. Tu daszek fajny, no.
Pokaż daszek. Weź właśnie to.
Daszek to fajna atrakcja.
Jaśniutko jest, no.
Ale ciężko chodzi, trochę tak strach trochę wziąć. No ogólnie jest bardzo ładny i zadbany. No. Taki damski.
No.
Pachnący, nieśmierdzący. Nie jest jakiś taki ten.
Taki dziewczęcy.
Drzwi ma też długie, nie? No ładny. Nawet masz na kubeczki. To drobne, ale to dla mnie bardzo ważne, że jest na kubeczki.
Ale w sensie drobne, nie? A ty nie masz na kubeczki?
Mam.
Widoczek mały, kocham cię!
<laughs> Zgasł samochód.
Ale i tak pasuje ten czerwony, nie?
<laughs> Ej, ej!
Ona jest w swoim świecie.
A tu o, Patita z córeczką i z moją wnuczką.
Mogłaś nagrać, jak się ganiają.
Nasza, nagrywałam.
Nagrywałaś, jak ganiają się?
Nasza pierwsza wnuczka. Panierka. Wnuczka panierka.
Kolejny będzie duży owczarek niemiecki. Jak przyjdziemy z nim tutaj, to na pewno będzie szczęśliwa.
Będzie się ganiać razem z nimi. Jeszcze chłopak najlepiej. Dwie suczki i chłopak. <laughs> Jak Patka? Opieka nad córką. Jak to mieć dziecko mieć?
No wiesz, no taki brudasek jest, co chwila robi te swoje potrzeby wszędzie, gdzie jej się podoba.
Ale jest tak po prostu taki oszołom, że Lucy nie ma chwili <laughs> wytchnienia.
Odważna jest.
Cały czas ją gania, biega. No niesamowita jest.
Chce się bawić.
I taka puchata, i taka mięciutka. Lucy też taka była, pamiętasz? Tą taką...
Ale Lucy miała jeszcze większą.
Taka pierwsza sierść jest inna.
Ale straszne ma kości, ona ma takie kości, takie leciutkie.
Ona nie ma prawie, że nic tam w środku.
No właśnie.
Jest taka delikatna.
A czemu ona taka jest?
Bo jest malutka, jak widzisz.
Bo jest malutka. Malutkie niemowlęta też takie są.
Ojoj. Chłop, śliny dom i potem musi...
Oczywiście piłkę Lucy <laughs> targa tutaj.
Bo ona myśli, że to jest jej dom.
A?
I że wszystko jest jej, nie Lucy.
Czuję się tutaj swobodnie, to...
No to dobrze. To dobrze się czuje, wiesz, będą przyjeżdżać, no to musi się czuć, musi się Lucy z nią oswoić, bo wakacje to se będą...
No szkoda, że się nie zaprzyjaźniły, to by po prostu normalnie na luźno zostały w przyszły weekend same. <laughs> Tak by się oswoiły.
Dlaczego w przyszłym weekend? A nie, Patka, nie mogą zostać same.
No ale jak mówię, jakby się naprawdę tak polubiły, żeby...
Ale nawet bym nie ufała.
Te...
To jest za wcześnie. Za wcześnie, żeby zostały.
Co jest?
Będą musiały być w osobnych pomieszczeniach, niestety.
Co to za łuf łuf?
<laughs>
Dziś Kundzia u fryzjera wieczorem. Mam fryzjer Nicole. Robi mi tu fryzury. No mówi, że już nie będę musiała po fryzjerach jeździć w ogóle.
Ja ci zrobię...
Że ona już się zajmie moim designem tutaj.
Możesz przestać, bo jeszcze zniszczysz ją. Poczekaj, zaraz przyjdę, bo coś fajnego zrobię.
<laughs> Wyglądam przeuroczo.
Już ci ją robię.
Nie wiem, czy włosy odplączę po tym fryzowaniu.
Okej. <laughs> Może nie odplączesz, nie wiadomo. Ale na pewno będziesz ładnie wyglądać, bo się staram robić tę fryzurę tobie. Oj, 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 oj. Nie boli?
Bo coś tak idzie słabo. Ale tu włosów wyciągnęłam. <laughs> Super jakiś. Ci nie urwę włosów.
Chyba starszy już tego fryzowania, bo zaraz zostanę bez włosów.
<laughs> No to zostaniesz i tyle. Zapraszamy do fryzjerki Nicole.
Fajna fryzjerka, nie? Pani się nie martwi, najwyżej pani bez włosów zostanie.
Zobacz, jaka kanapa licha jest.
No licha, nie podoba mi się.
Nie mam gdzie się oprzeć, nie?
No nie ma. Ja nie wiem, że ludzie taką kanapę, ale widziałam takie kanapy, jak byliśmy.
Nie poczekaj. Proszę, niech pani poczeka, niech się pani plącze z tymi Proszę się ogarnąć. <laughs> Nie, proszę się ogarnąć. To ma być piękna fryzura. Na kamerze proszę się zobaczyć, jak pani wygląda. <laughs>